Udało mi się złapać e, z Research Rampardosa, to jest sto procent I V. Oczywiście, więc no powiem wam, nie wiem, czy to wyjdzie, nie wiem, czy to wyjdzie. Więc nie wiem, czy właśnie chyba nie damy rady. Jest! <laughs> Cześć, z tej strony DILLTEK, witajcie kochani w kolejnym odcinku z Pokémon GO. I dzisiaj w gorącym Seattle, godzina ósma trzydzieści, ruchliwa ulice. Postaramy się zrobić solo Moltresa. Zapraszam na odcinek. Także moi drodzy, nie zostało wiele czasu, bo w Polsce jest godzina siedemnasta trzydzieści pięć, tak? Bo mamy dziewięć godzin różnicy. I oczywiście no tutaj jest non-stop sunny. Więc oczywiście czekamy na to, żeby no, zaprosił mnie jeden z moich wspierających, e, Giedor albo Losiek. Losiek też ma Partly Cloudy, reszta ma sunny. Ponoć jest bardzo, bardzo gorąco teraz w Polsce. E, także no musimy oczywiście zmaksować poksy tutaj. E, więc tak, na szybciutko. Aerodactyl już jest oczywiście moim best buddy, więc robimy sobie, nie mam X L-ek właśnie jak widzicie, mam dwieście pięćdziesiąt cztery X L-ki, nie mam X L-ek na wymaksowanie go, więc tyle ile można. Nie wiem, który to jest level, ale no trzy tysiące dziewięćdziesiąt jeden C P Aerodactyl, prawie na pięćdziesiątym levelu, no zabrakło tych czterdziestu candy, spoczko. E, dobra, mamy Rock Slide, więc zrobimy sobie oczywiście od razu mega ewolucję, o ile mi pozwoli internet, no bo już go więcej bardziej no nie spower-upuję, więc no zobaczymy, ile mu wyjdzie C P po power upie. Tutaj, jak wam mówiłem, śmieszne są te właśnie, znaczy śmieszne, no tak to po prostu już w niektórych stanach jest, że idzie się w górę, nie? Jak widzicie, a ja idę właśnie w dół. Także mamy cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa C P, ale to nie jest ostatni Pokémon, jakiego musimy zmaksować, żeby zrobić solo Moltresa. Ale znajdziemy może jakieś bardziej ciche miejsce, full gym, kurczę. No bo zostało dwadzieścia cztery minuty do zmiany pogody, więc mało czasu, mało czasu.
Dobra, moi drodzy, także na szybciutko tu mam takie miejsce. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt głośno, chociaż pewnie będzie się niosło tutaj od wszystkiego. Następnymi Pokemonami oczywiście będą Rampardosy i w sumie to ja mam jeszcze Kranidosy do zrobienia. Więc zróbmy sobie najpierw ewolucję, ponieważ mam... Udało mi się złapać e, z research podczas tego day'a, wiecie, którego mieliśmy, gdzie no mnóstwo Shieldonów wpadło shiny i mnóstwo Kranidosów wpadło shiny. No u mnie akurat to było w, odwrotna sytuacja, bo wpadł, wpadło więcej Shieldonów niż Kranidosów. No ale mamy Rampardosa, to jest sto procent I V oczywiście, więc idzie ten Pokémon. New Attack? Nie, dobra, zróbmy sobie właśnie, żeby ataki były dobre, nie? Smackdown i oczywiście potrzebujemy Rock Slide'a. Także no jest nam to potrzebne, ok, więc na pięćdziesiąty level mam tysiąc dziewiętnaście X L-ek, więc powinienem zrobić trzy sztuki sobie. Że czterysta pięćdziesiąt jeden tysięcy Stardusta. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę. trzy tysiące siedemset dwadzieścia osiem. E, dobra, teraz zrobimy sobie tego tutaj oto osobnika. Jak sprawdzałem, Breakpoint, bo ten ma oczywiście I V czternaście, czternaście, piętnaście. Breakpoint na Moltresa przy czternastu ataku na pięćdziesiątym levelu jest praktycznie damage taki sam, więc yy, Shiny Rampardosik możemy go w sumie zmaksować, no bo mamy na trzy sztuki X L-ek. Yy, to sama sytuacja, kurczę. Dobra, my chcemy Smackdown i Rock Slide, nie Outrage, please, szybko, bo zostało nam dziewiętnaście minut, nie Flamethrower. O! Jeszcze mi się skończą Charge T M-ki. Ej, dobrze, ej, bez kitu. Dobrze, że nie usunąłem ich tak dużo, bo nie mam tutaj miejsca, tu jest tyle pokestopów. Dobra, zróbmy sobie tak. Rampardosy, Combat Power. E, gdzie on jest? Dobra, odwrotnie, Combat Power, tak. Rock Slide, please. Nie Flamethrower. Ej, bez kitu, jak mi nie starczy Charge T M-ek na to. Ile już zużyłem? Z dziesięć? O matko, ty. Halo. Jest, dobra, jest Rock Slide. <laughs> Jest Rock Slide. Ojeja. Dobra, na słoneczku, przepraszam, jeszcze. Na słoneczku nie, znaczy na słoneczku jest cieplej. Tak, tak jak mówiłem, czternaście, piętnaście, piętnaście. Zobaczymy. Maksujemy go trzy tysiące siedemset jeden. To jest Lucky Pox, więc yy, mniej Stardustu oczywiście było potrzeba. Mamy na jeszcze jedną sztukę, to jest od Tymka, dziękuję ładnie. Yy, I teraz sobie zrobimy jeszcze dziewięćdziesiąt osiem procent.
Ale tego. piętnaście, yy, żeby miał H P. Więc mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Masakra. Łapeczka w górę, kochani, musi być. Ale mi wzięło na kichanie normalnie. Dobra, tu już ma, mamy moveset zrobiony. Więc mamy to, to, to. I został nam jeszcze jeden Pokémon. Ale to dobra, zmienimy miejsce, bo mi jest troszeczkę chłodno. Sprawdźmy tylko Rock Slide, Rock Slide, dobra. Okej. Może wyjdzie nam za pierwszą próbą. Dobra, moi drodzy, także ostatnim poksem, jakiego zrobimy na pięćdziesiąty level, to będzie Pokémon Shadow. I będzie to Tyranitar, moje dziewięćdziesiąt osiem procent. Szukam właściwie troszeczkę miejsca. O, tu jest jakieś ładne miejsce. Yy, mamy tutaj Bite Crunch, więc ja będę musiał użyć Elite Fast T M-ki. Na oczywiście Smackdowna. Mamy Elite tych T M-ek bardzo dużo, więc spoczko. I teraz tylko trafić znowu ee, Stone Edge'a. Jest pierwszy Stone Edge. Jest dobra, ja daję znać. O, tu jest spoko miejsce. Mam nadzieję, że się nie będzie niosło, ale pewnie będzie się niosło. Więc przygotowuję sobie party i robimy solo Moltresa. Mam nadzieję, że wyjdzie. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że będzie mnie widać. Nie wiem właśnie, czy tak, tak, tak chyba też powinno być spoko. Więc dobra, na szybciutko przygotujemy sobie party. Nie wiem właśnie, czy potrzebujemy to leczyć. Dobra, zróbmy sobie tutaj, o tak, cyk. Dobra, i teraz zróbmy sobie rok. Yy, na drugim miejscu damy Tyrka, albo dobra, Tyrka damy na ostatnie miejsce, a tutaj damy Rampardosy. Raz, dwa, trzy. Ok. Yy, drugie party. Hmm. Nie wiem teraz właśnie, czy powinniśmy próbować... Jest Giedor. Nie wiem właśnie, czy powinniśmy próbować z leczeniem, czy bez leczenia. Także dziękuję ślicznie, Giedor. Dobra, mamy tu party. Nie wiem, czy używać trika, czy mnie nie wyrzuci. Dobra, może spróbujmy tak. Mam nadzieję, że się nie będzie jakoś super, super niosło wszystko z ulic. Miejmy taką nadzieję. I że oczywiście damy radę, bo zostało jedenaście minut. <laughs> jedenaście minut do zmiany pogody, więc mamy tak naprawdę dwie szanse. Dobra, pięćdziesiąt sekund do rozpoczęcia rajdu. Trzymajcie kciuki, łapeczka w górę, wiadomo. I ciśniemy. Moltresika. Dobra, kochani, spróbujemy pierwszy raz z tym trikiem z lobby. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Mam nadzieję, że tak.
Dobra, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaczęliśmy. Powinno być spoko. Zobaczymy, czy to się uda w ogóle. Jaki on ma moveset? Oj, overheat ma moveset, więc troszeczkę lipa. Bo to spamuje. Zobaczymy, czy może uda mi się jakiś unik zrobić. No i oczywiście czasowo będziemy wiedzieć, czy na sto pięćdziesiąt sekund wejdziemy na żółte H P, nie? Więc to oczywiście będzie wiadomo, czy to idziemy dalej, czy nie idziemy dalej. Dobra, zrobiliśmy unik, więc zrobimy może jeszcze z dwa rock slide'y. Zobaczymy, czy to się uda. Na pewno Rampardosy, no będzie lipa, nie? Rampardosy będą schodzić praktycznie prawie całe H P, yy, całe życie Rampardosa na jednego overheata. Wiadomo, jest Partly Cloudy, więc on nie jest zboostowany, ten atak. Ale i tak, no Rampardos to jest szklaneczka. No nie udało się. No ale dobra. Może bez uników spróbujemy, bo w sumie tutaj widziałem właśnie, że bez uników też próbowali. Nas interesuje czas sto pięćdziesiąt sekund, no sto sześćdziesiąt jak wejdziemy na żółte, to powinno się udać, nie? A jeszcze oczywiście nie zrobiłem, ee, nie usunąłem itemków, żeby mieć ma-, max revive'y wcześniej. No ale zobaczymy. Na razie nie jest źle, nie ma tragedii. Spróbujemy to zrobić bez uników. Będziemy mieli jeszcze, no nie wiem, no z dwie szanse. Jeśli się zmieni pogoda. Cyk, ładnie weszło. Nice. Teraz nasz SHINY Rampardos. Nie no, chyba będziemy musieli wejść z... Wejść z oczywiście max revive'ami tego party. Chociaż może dwie sztuki. Dobra, jest sto osiemdziesiąt. Już jest blisko praktycznie żółtego H P. Także powinno być spoko. Jeśli to wyjdzie za pierwszym razem, to będzie kozak. Dobra, powinniśmy wejść teraz na żółte przy tym Stone Edge'u od naszego tyrka. Dobra, jest żółte na sto sześćdziesiąt dwie sekundy. Więc powinno być spoko. Powinno być spoko. Jeśli nie będę miał żadnego laga na oczywiście Max Revive'ach. Dobra, teraz szybko. Cyk, items, Max Revive. Czy to nam wyjdzie? Dobra, cyk, z powrotem. Dobra, jesteśmy in. No, powiem wam, nie wiem, czy to wyjdzie. Nie wiem, czy to wyjdzie.
Mamy sto dwadzieścia sekund, no jest praktycznie połowa życia. Może... Może niepotrzebnie te uniki robiłem na początku. No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, nasz mega aerodaktyl padł. No powiem wam, myślę, że to nie pójdzie. Myślę, że to nie pójdzie. No ale zobaczymy, spróbujemy. Spróbujemy do końca. Jeszcze pewnie jedna próba zostanie. Nie wiem, ile powinniśmy mieć H P na Moltresie. Tak osiemdziesiąt to chyba powinno być czerwone. Więc nie wiem, czy właśnie... Chyba nie damy rady. Dobra, jest siedemdziesiąt jeden, czerwone H P. Zostało nam jeden Rampardos i Tyranitar jeszcze Shadow. Dobra, cyk, ładnie, dobre R N G. No będzie close, będzie close, moi drodzy. Także trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że to się uda pierwszą próbą. Ale no powiem wam, będzie blisko, będzie blisko. Najgorsze jest to, że w sumie Tyrek ma tego Stone Edge'a i zanim on się naładuje na Stone Edge'a, to jest właśnie lipa. Dobra, rzucimy jeszcze jednego. Tu cyk przeżyje. Jeżeli jeszcze jednego rzucimy Rock Slide'a. Ajajajajaj. Dobra, i Shadow Tyrek. No nasz Stone Edge musi wpaść szybko, bo tutaj już jest końcówka czasu. Jest, moi drodzy, jest! Za pierwszym razem. Nice! Nice, nice. I V tragedia, ale Moltres solo się udał, także łapeczka w górę. Ojej, ale wam powiem, mega, mega się cieszę. Huh. Huh. Jest. <laughs> Solo Moltres za pierwszym podejściem. No jednak tutaj swoją robotę robią Pokemony Shadow i oczywiście mega ewolucję. Także generalnie spoczko. Mam nadzieję, że no wszystko się nagrało. Ten cały tutaj ulic, pogłos nie był zbyt głośny przez ten cały okres, jak robiliśmy tego rajda. Ale cieszę się bardzo, że to wyszło za pierwszym podejściem, ale no nie jest shiny. Nie jest shiny Moltres. tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem. Także no wydaliśmy Stardust. <laughs> Troszeczkę sporo nawet. Powiem wam, nawet nie wiem ile. Zaraz zobaczymy, jak złapie się ten Moltres. Ale no mega, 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 mega. Mega. Tutaj Moltresik. W Stanach Zjednoczonych, w Seattle, w stanie Waszyngton. Zrobiłem solo Moltresa. <laughs> Nie, nie zrobiłem tego w Polsce, zrobiłem to w Stanach Zjednoczonych. Znaczy no w sumie zrobiłem to w Niemczech, <laughs> bo to oczywiście zaproszenie, ale no Kurczę, mega, mega się cieszę, że wyszło to za pierwszą próbą. Także Giedor, dziękuję ślicznie za zaproszenie. Overheat, najle- najgorszy moveset właściwie, tak jak wam mówiłem w poradniku, a i tak daliśmy radę z Moltresem solo. Że mega, mega się cieszę. Że mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę za ten odcinek. Wiadomo, no on wychodzi troszeczkę później, no bo no, byłem w Stanach, nie mam takiego laptopa, żeby to oczywiście wszystko montować, więc no mam nadzieję, że zrozumiecie to, że właśnie to jest tak późno ten odcinek, no bo pewnie będzie on dopiero po moim powrocie ze Stanów. Dobra, czekajcie, bo ja już nie wytrzymuję z takim podparciem. Dobra, może tu mi będzie wygodniej. Mam nadzieję, że mi nie będzie prześwietlać. Możliwe, że będzie. Więc dobra, zrobimy sobie tak troszeczkę może w tą stronę. Dobra, Moltres, please usiądź. Please usiądź. Fajnie by było, jakbyś usiadł. Mógłbym cię podpisać solo. Jest, moi drodzy, tutaj ławeczka, ale ja nie wiem, czy ona nie jest brudna, a ja mam białe spodnie. No jest brudna. <laughs> Także dobrze, że tutaj nie usiadłem. Dobra, cyk, kurczę. Nie złapiemy chyba go. Chyba go nie złapiemy. Dobra, zostały dwie kuleczki. Więc podejrzewam, że teraz zrobi unik. Nie, dobra, jest grejcik. Przedostatnia kulka. Dwa. No nie, ucieknie nam, ucieknie wam, <laughs> moi drodzy. No ale dobra, no trudno, no. Co zrobić? Nie wpadł teraz grejcik nawet, więc pewnie on ucieknie. Szkoda, ale Moltres solo zrobiony. Wydaliśmy, nie wiem ile mieliśmy tych tutaj, e, ile mieliśmy Stardusta? dwadzieścia pięć milionów sześćset czterdzieści cztery. No ale było czterysta pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, no ponad milion Stardusta wydaliśmy. Masakra. Także moi drodzy, tym party właśnie tutaj zrobiliśmy solo Moltresa. Także mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, subskrybujcie kanał, ciśnijcie dzwoneczek, żeby mieć oczywiście powiadomienia. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, to oczywiście łapeczkę w górę zostawcie i komentarzyk dla serduszka. Wpiszmy sobie solo Moltres. Możecie też oczywiście napisać gratulacje. Z góry dzięki. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!